Jake asked you
Jake cię o to prosił? Chyba jednak jest w porządku.
Do you still think
Nadal myślimy, że Charlie Sheridan pasuje?
Uh,
Niekoniecznie. Sądzimy, że handluje prochami, ale nie można powiązać go ze śmiercią Valerie. Harding, ten właściciel sklepu, wyjaśnił swój odcisk na narzędziu zbrodni.
Really?
Musimy umiejscowić tam kogoś innego, ale w tych śmieciach nic nie ma.
But I nothing.
A to szkło. Może ktoś zostawił odcisk, wchodząc do sklepu.
Yeah, I guess
Sprawdziłam większe kawałki, ale nic.
jump in.
Proszę.
Feel free. There's a little,
Tu jest coś małego.
but they don't sell that.
Tego nie sprzedają w sportowych sklepach. Ktoś musiał z tym przyjść. Co to?
It's a tie.
Spinka do krawata. Z grawerunkiem.
It's got a, it says S one faculty.
Wydział Kultury Fizycznej.
Well, the only teacher,
Jedyna nauczycielka w sprawie jest martwa i uczyła w Bryton.
she taught it.
Tkwi w tym jeszcze jeden nauczyciel.
Jeden z braci jest od gadania,
I have some new business.
drugi od leczenia.
You want to be on T V?
Tell us exactly what is a concierge doctor?
Uh, um, uh, cutting people open, that's easy. Talking, scary.
Dwa przeciwieństwa, jeden rodzinny biznes. Nowe odcinki Bananowego Doktora w poniedziałek o dwudziestej drugiej na kanale Universal.
Na co wydać dwa złote? Na akupunkturę? Nie. Lepiej wydać je w McDonald's. Na hamburgera. Oferta miesiąca w McDonald's. Hamburger tylko dwa złote.
Podkład, który dotrzyma Ci kroku.